Zadymka. Siu, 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 siu.
Japonia szykuje się na mega trzęsienie ziemi. Premier zdecydował wstrzymać swoją wizytę w Kazachstanie.
To nie są żarty. W Japonii nadchodzi mega trzęsienie ziemi, ale jak na razie są ważniejsze sprawy, sprawy miłosne. Witamy w Twitchowych wiadomościach. Bardzo smutne wieści z Japonii. Bruce się zakochał, przytulał z Giarą i ogólnie już miał ją w garści, ale później wydarzyło się coś niespodziewanego. Przerywamy wiadomości, by nadać komunikat specjalny. Mister Kuniold wziął udział w paraolimpiadzie, a i tak nie dawał na niej rady.
Dobra, już jest chuj.
Ja mam downa.
No co to jest? Dobra, jestem upośledzony.
O no. Nie! Ja mam downa!
Mimo iż wykrzykiwał wielokrotnie, że jest chory. Inni uczestnicy paraolimpiady i tak orali członka zespołu. Być może w następnej edycji powinien pojeździć na kuniu albo pobokstopwać. Lecimy dalej. Wronek się skończył i wyrabia se godzinki na przedłużanym jak idol Ksajek. Nie dość, że zastąpił się ziomeczkiem o niku wodogłowie, co zamula na łowieniu ryb, to jeszcze ściąga content z legendy dwie żółte karteczki, czyli czerwona box stopik. Widzowie cały czas piszą, że redakcja nie smaży Rybsona i są zawiedzeni. Widzowie, to nie nasza wina. Artur Rybson, LOL Gębicz od kilku dni jest na wakacjach i nie streamuje, więc do smażenia wrócimy, gdy ten odpali. A gdy już jest mowa o środowisku lolowców, to ostali się jedynie Lewusik i Arkuel, który bacznie trzyma pieczę nad nerdzikiem i nie daje mu się wybić pod nieobecność ryby Overa i Bruce'a.
Weekend FF.
Tfu, nerdzie je... Przepraszam.
Co?
To jest on podwójny agent Arkuel Sauć. W końcu czas na wiadomości z Japonii. Gadzinowie udali się wczorajszej nocy do Golden Gaia, czyli dzielnicy słynącej z takich slumsowych barów, no i były niezłe widoczki, bo barman był nieźle nafugowany, normalnie typa trzepało.
Jest tak na odwrócie, że po prostu ledwo co drill robi.
I to jest to jest prawdziwe czy nie?
No tak.
Co on robi? To jest Japonia, a nie jakieś...
Ale go wykręcało, przecież on nie widzieliście.
A nawet widział duchy.
Weź.
Telefon! Telefon. Messengera.
Messenger! Co mu piszesz?
W barze spotkali kobietę, która ewidentnie leciała na Brusika i się do niego tuliła.
Tula się do mnie.
Gerbur również ją podrywał i ewidentnie się w niej zauroczył.
Czy mogę cię przytulić?
ギャルカルチャー。ギャル。Do you know ギャル？
Ari-chan kawaii.
アリちゃん可愛いよね。
Kawaii.
I know, I know, I know, I know.
Pytam się jej, czy mogę przytulić.
アリちゃんは可愛い。え、で、はい。Yeah.
Arigato.
Yeah.
Ja przytuliłem ją dobra.
No.
Japan Subarashi.
Yeah. Japan is 素晴らしい。
Subarashi.
Jednak potem ona ponoć przelizała się z barmanem i Gerburowi pękło serce. Zdewastowany Olek bez komunikowania chłopaków wezwał Ubera, którym chciał wracać sam, ale ostatecznie chłopaki z nim się zabrali i zaprzestali chlania, co nie spodobało się czatowi, bo widzowie przez to, że Bruce chciał odpocząć, stracili content tego typu.
Hi. Hi. Aha.
Dobra.
Nie, no i
Nie, on nie ogarnia, no daj.
Dobra.
Na
chwilę. To spoko.
Co? Ale co pizdę? Gość, kurwa.
Pukam ci siorę.
Wszyscy pisali, że Bruce idzie dymać swoją zabawkę i jest nieudacznikiem oraz że rozwalił streama. Trzeba jednak pamiętać, że to wszystko działo się w ten sam dzień, w którym Olek był okrzyknięty zadymiarzem. Było to zmęczenie? A może załamanie po złamanym sercu? Chłopaki poszli jeszcze zjeść, a Gerbur został w hotelu, do którego wrócili potem chłopaki.
Pozdro.
Nie, Bruce, bez jajec.
No.
Czy zrobiłeś to?
Random 30 lat Mizjek podarował 5 zł. Ale się ogląda, jak się tłumaczy z zachowania 30-latka, który rucha fake cipskał posadzonego.
Nie, pokaż to kamienia. No popatrz.
Ten człowiek nie może być normalny świnie wpatrzenie się w pierwsza dziewczynę, jaka widzi, nawet plecaka nie
Gdzie mam iść?
Ale mówiłem ci, mówiłem ci, że tego nie robił.
za tata Widać tylko
No to użył.
Ale no co mamy robić, że chłop użył cipy?
No mówiłem, że tego nie robił tutaj.
No ale no co zrobił, no to co mamy zrobić?
No dobra.
Jakby kurwa, no chłop użył cipy, no.
W sensie użył cipy, ale no mówiłem mu, nie rób tego. No mówiłem mu, nie rób tego. On powiedział,
I to, co odkryli dzięki widzom, było straszne. Olek leżał w pokoju i oglądał streama Ari-chan, która przelizała się z innym. Oj, Brusik, Brusik. Żółta karteczka za przysłonięcie wzroku pipom. 01kac.pl powrócił z banicji i ponoć wybiera się do Disneylandu z Lukim i Japczanem, jednak zanim do tego dojdzie, to organizuje on powrotny, grubaśny drunk stream urodzinowy.
Później przejście na kick, mega dymy. A tutaj Laurek jest na urodziny zapraszający. To wrzucę później na tego. Na Instagrama. Może na Twittera? Nie wiem, zobaczymy. No, także sobota, 10 sierpnia, 18:30, 19. Widzimy się.
To tyle na dziś i na Raesa.